Szczerze mówiąc, to trochę mi jej żal. Biedna nadal wierzy, że może coś zdziałać.
A ja się dziwię, że chcecie z nią jeszcze współpracować. Oszukała nas dwa razy, oszukaj trzeci.
To wszystko przez tego psa. Ona ją pobłuża. Ta tutaj jest grzeczna.
Tak twierdzisz? Chociaż mało to zmienia. Reguły były jasne.
Straciła rodzinę, przyjaciół, miłość. A jeśli zawiedzie ponownie, straci ostatnią rzecz, która jej została.
Cut the cord, burn the house, fake death, fake your suicide, wash it all down with a bottle of regret, till there's no time left. There's no turning back, no turning
Patrzcie, <laughs> szukają jej.
Niech szukają do woli, i tak nas nie znajdą.
time. Kill the messenger,
A co jeśli by tak do nich zadzwonić?
Chcesz wyciągać coś od policji?
<laughs> Nic nam nie dadzą, ale przynajmniej się zabawimy.
A co z nią?
Spokojnie, i tak nam nie ucieknie.
Śpij, póki możesz, księżniczko. Jutro zobaczysz, czym są konsekwencje.
put your friends in it, burn the evidence. There's no turning back, no turning back. There's no time, there's no time.